Cześć, tu Marcin z T B G Testing Board Games. Dzisiaj przedstawię oszukany unboxing gry Trivial Pursuit Harry Potter wydawnictwa Winning Moves. Gra jest tutaj już odpakowana, zużywaną ją kupiłem, dlatego jest tutaj oszukany ten unboxing. To jest gra quizowa, gdzie mamy tutaj mocne, mocne plastikowe pudełko i mamy kategorię pytań, jakie mogą być tutaj. Czarna magia, Hogwart, zaklęcia, eliksiry, magiczne przedmioty, magiczne postacie, zwierzęta i magiczne stworzenia. Gra dwanaście plus, na minimum dwóch graczy, zawartość jedno pudełko, jedna karta z zasadami, sto kart z pytaniami, jedna kostka i pionek. No i zasady na drugiej stronie. O, drugą stroną właśnie. <laughs> Tak, myślę, że to są krótkie te zasady, no bo nie ma co tutaj gadać. Kulamy pewnie kostką, tak się domyślam. Mam niebieskie. Mamy pytanie niebieskie, aczkolwiek tą stronę z odpowiedziami, czyli na drugiej stronie. Czego uczyła profesor Trelawney? No dobra, powiedzmy coś łatwiejszego. Kto rzucił zaklęcie szatańska pożoga w pokoju życzeń? I to mamy pod tym kolorkiem i mamy, że Gregory Goyle. Pytań mamy, tak jak widać tutaj, jest ich sześć razy sto kart było napisane, więc to mamy sześćset pytań. sześćset różnych pytań, sześćset odpowiedzi. Może, może tutaj nie są zbyt e, duże te literki, ale czytelne, więc to wystarczy. No i to by był cały unboxing. No więcej w tej grze nie ma. To jest typowa po prostu gra quizowa, którą wyciąga się na już. Czyta się zasady, które no praktycznie ich, ich nie ma, więc od razu wykładamy, gramy, bierzemy tutaj w plecaczek, w kieszeń, jak ktoś ma większe, bo gra też nie jest duża. No ile ma tutaj wymiary, sobie zobaczymy. Wymiary dwanaście na dwanaście i na grubość mamy sześć siedem centymetrów, więc tragedii nie ma. Więc dziękuję bardzo za oglądanie unboxingu. Zapraszam na kolejne serii Harry Potter, gdzie trochę będę miał tutaj w playliście. I zapraszam do grania i oglądania kolejnych filmików. Dziękuję. Do widzenia.